Witam serdecznie z ogrodu marzeń. Sprawdzam w ogrodzie, co słychać po przymrozkach. Jest tutaj stewarcja kameliowata. Stewarcja bardzo dobrze zniosła przymrozki. Jak widać, ma mnóstwo zielonych, zdrowych liści. Liliowce wszystkie też, chociaż w ostatnich latach bardzo im liście przemarzały. W tym roku mają się świetnie. Tutaj jest Edgeworthia papierodajna. Ona troszeczkę ucierpiała, ma takie czarne niestety liście na końcach, ale ma też zielone, więc myślę, że odbije. Hurma wschodnia też niestety ucierpiała, ma brązowe liście, ale i też zielone, więc powinna sobie poradzić. Z drzewami owocowymi jest różnie. Są jabłonie, które jeszcze kwitną i mają pąki kwiatowe. Niektóre te wcześniejsze są czarne, ale niektóre są dosyć zdrowo wyglądające. Natomiast krzewy owocowe mają się świetnie. Im w ogóle nie stało się tutaj absolutnie nic. A ja pokażę Wam, kochani, mój ulubiony rdest himalajski, który ma właśnie takie liście brązowe, ale ma dużo od środka zielonych liści, więc i on sobie świetnie poradzi. A ja życzę Wam, aby w Waszych ogrodach przymrozki nie dokonały żadnych zniszczeń, żeby rośliny były zdrowe i piękne i do zobaczenia.